Vlogmas dzień
Jedenasty.
Ej, dobry widzowie, vlogmas dzień dwunasty, czyli połowa do Wigilii. Wigilia za dwanaście dni. Jak się czujesz? Dzień dobry.
Rewelacyjnie, dzień dobry.
Brak światełek. A okna to pewnie nawet otwierać nie trzeba, bo pogoda beznadziejna, co nie?
Dla bogaczy.
Dla bogaczy?
Dla bogaczy. Jak deszcz pada, to znaczy, że jest dla bogaczy.
A to pada deszcz?
Znaczy nie, ale jest tak szaro-buro i ponuro. <clears throat>
Fajnie. No co, trzeba wstawać. Jadłeś śniadanie już?
Jadłam.
Jadłeś?
Jadłam.
A ja jeszcze nie.
Płatki jadłam. Bez cukru, bez glutenu, bez konserwantów.
A, to bez glutenu. Mm. Dramat, a nie śniadanie to było. Zacznijmy ten dzień. Byłam, ale dzisiaj jest piękny dzień. Dobra energia. Pogoda nie jest najbardziej szara na świecie. Jest G. Chodzę i widzę to. Tata, ja bym się chciała napić kawy. Co się dzieje? Ogólnie tata to jest największa złota rączka. Ja nie powiem, on, on mi pomógł naprawdę bardzo, bardzo dużo w tym mieszkaniu, ale jak tacie się nudzi, to nawet ekspres będzie <laughs> rozkręcał. Ja. No dobra, gdzie moje maniery? Wstaliśmy, także trzeba pościelić łóżko i troszkę to ogarnąć. Yy, tak, nadal wczoraj jadłam maczugi, pistacje i Reese's. Mogłaby być, kochani, to piękna przebitka, ale <laughs> rzeczywistość po prostu naprawdę wygląda to wszystko pięknie. Ja nie wiem, położyłam się spać i nie było tak źle. Dlaczego teraz jest tak źle?
Jak źle.
No bałagan jest, syf jest, rozpierdziel jest.
No tak się nie sprząta na bieżąco, tak jest.
Jak się nie sprawdza w ogóle, płatki poprzynosiłeś wszystkie świata, to nie jest muzeum płatek. Czas kaweczkę sobie zrobić.
Julcia, wiesz, że e, za kilkanaście dni będziesz miała dwadzieścia pięć lat? To już w zaokrągleniu trzydzieści.
La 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 la. Jak sobie wyobrażałeś w ogóle, że będzie wyglądało moje życie, jak będę miała dwadzieścia pięć lat?
Ej, tata, wiesz, że Julia ma dziecko?
Ja
Nie wyobrażałem sobie.
nie wyobrażałeś sobie, że dojdę do momentu dwudziestu pięciu lat. To miło, że cię mogłam zaskoczyć. A myślałeś, że będę właśnie e, tak sobie podróżować, czy bardziej, że będę siedzieć w domu, czy bardziej, że będę już miała dziecko? Nie myślałeś o mnie?
Była taka bardziej taka, żeby siedziała w domciu.
A, żebym siedziała w domu.
Bez żartu. Każdy się bał, jak Julia wychodziła na zewnątrz. Julia siedziała.
Przewróci.
Będzie dwadzieścia cztery w domu, jak tylko wyszła, to każdy się jej bał, w tym ja.
Ale o czym ty mówisz?
Jak mieszkaliśmy w pierwszym mieszkaniu.
Aha, ale mówisz, jak mam dzieckiem.
Oj, nie byłaś dzieckiem, byłaś nastolatką.
Nie, dobra, jak miałam szesnaście lat, to byłam poza...
Julia była zbuntowaną szesnastolatką, ale naprawdę, jak Julia wychodziła, to wszyscy moi, wszyscy moi znajomi się jej bali i nic nie mówili.
Jezus, nie byłam w ogóle zbuntowaną. To prawda, ale to byli znajomi o wiele młodsi, to prawda, bali się mnie, bo ja byłam tą osobą, która wychodziła na przykład na balkon i darłam mordę, żeby być ciszej.
Raz na rok.
<laughs> Jaki jest mój ulubiony kolor?
Różowe.
Wow, ile mam lat?
dwadzieścia cztery.
Zaskakujesz mnie. Eee, na jaki profil chodziłam do liceum?
Oj.
To kategoria, pytanie bardzo trudne. Nie wiem jak u was, ale ja widzę często takich, dużo, dużo takich memów, że ojcowie nawet nie wiedzą, do jakiej klasy chodzicie, już w ogóle nie mówiąc, czy to A, B, C i tak dalej, więc yy, na jaki profil chodziłam?
Human.
Jak ja chodziłam do drugiej liceum, to tam myślał, że jestem w ósmej klasie podstawówki.
Ja kocham chodzę, chodzi, kochałam chodzenie do lekarza z tatą, kiedy ja zawsze, wiecie, jak chodziłam z mamą, to nic nie mówiłam, mama wszystko mówiła za mną, za mnie, a jak się szło z tatą, to tata nie wiedział nawet, ile mam lat. Nie, chodziłam na matgeo. Ady.
Ja chodziłam na humana.
Nie ta córka.
Boże. Ola, Jula, Jula, Ola, tak?
Kawka u Machunik, bo widzowie się pytają.
Tak, pytają.
Czy twój tata od zawsze był pozytywnym człowiekiem, czy stało się to dopiero z upływem wieku? Jak byś odpowiedział na to pytanie?
Ale ja jestem pozytywnym człowiekiem.
Kurde, byłem zawsze pozytywny.
No ale nadal jesteś pozytywny.
Ale kiedyś byłem bardziej.
Ale kiedyś...
Jak byłem młody, to byłem szalony.
Jak zareagował pan na pierwszego chłopaka Julii?
To jak miałem reagować?
No bo właśnie często jest tak, że ojcowie są tacy, że wiesz, e, nie pozwalają, córeczka tatusia, bla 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 bla.
Nie. Nie, nie ma takiego czegoś.
To prawda, jak ja byłam z moim pierwszym chłopem, to tata był tą osobą, która od razu mu pozwoliła spać u nich w mieszkaniu. Ojcowie czy ogólnie rodzice nie pozwalają spać na przykład, wiesz, parce w liceum pod jednym dachem w nocy, bo wiadomo, że tylko w nocy można coś zrobić, co rodzice nie chcą, nie, nie, nie wiem, nie rozumiem tego lifestyle'u.
Tak?
No ja nie miałam tego problemu. <laughs> O, czy pokłóciliście się kiedyś tak, że nie odzywaliście się do siebie przez długi czas?
Oczywiście.
Nie, przez długi czas nie. Długi czas dla innych ludzi to może być, wiesz, miesiąc, dwa miesiące, tygodnie.
No. No to nie.
My nie, my, my jak się nie odzywaliśmy, to góra dwa dni, myślę.
Możesz.
Ale tak, ogólnie ja z charakteru jestem dość podobna do taty. Tak, tak.
No. No.
Ale kochamy się, peace and love, ale bardzo dawno się nie kłóciliśmy.
Oczywiście.
Taką kłótnię to mieliśmy z dwa lata temu chyba.
<clears throat>
Macie wspólną pasję.
Tak.
Jaką?
Podróże.
O, to prawda. No, tata akurat też miał bardzo fajną no, przeszłość.
Ja jak byłem młody, to bardzo dużo jeździłem.
I tata autostopem jeździł do Hiszpanii i tak dalej. Są po prostu iconic historie, które zawsze opowiadam wszystkim ludziom po prostu w moim otoczeniu. No, tata się ogólnie boi mnie puścić. Ja, ja bym chciała polecieć gdzieś sama. Pomysłem.
Ale, ale nie boi się, bo ci nie ufa, tylko boi się o twoje bezpieczeństwo. To są dwie różne rzeczy.
No ja wiem i też się boję o to samo.
No.
Jak to robicie, że macie taką dobrą relację?
Jesteśmy sobą.
Peace and love. Po prostu tak naturalnie mamy dobrą relację od zawsze. Czy jestem córeczką tatusia? Uważasz, że jestem córeczką tatusia?
Nie.
Tak! Jak to nie? Co ty gadasz? Oczywiście przecież oddałbyś za mnie wszystko, ja bym mu dla ciebie wszystko.
Julia, ale, ale zgadzam się z tym wszystkim, tylko mi chodzi o to, że na przykład jak ja byłem w twoim wieku, ja nigdy nie byłem synkiem tatusia ani mamusi, dlatego że ja byłem taki, że na przykład przy, przyjechałem do domu i mama, pamiętam, wychodzi i ja mówię, jadę, gdzie jedziesz? Do Hiszpanii. Jesteś głupi. I myślałem, że to jest żart. A ja się spakowałem i wyjechałem sobie, i ona rano staje i mnie szuka, a mnie nie ma, tak?
No ja wiem.
Więc chodzi.
Znam tę historię i mam dwa pytania. Po pierwsze,
Więc to jest, więc wiesz, ja lubiałem i kochałem swoją mamę czy tatę, ale nigdy nie było tak, że ja potrzebowałem ich zdania, ich decyzji, czy oni się zgodzą, czy się nie zgodzą, tylko ja robiłem tak, jak ja chciałem, tak? Ja wracałem do domu, kiedy chciałem. Dlatego ty też nie masz takich ograniczeń z mojej strony, bo ja po prostu tak też miałem w domu. Mi ufali, tak?
bardzo fajnie, że opowiedziałeś tę historię, super fajnie, ale co to ma do córeczka tatusia? <laughs> Że do mnie.
No daję taki przykład, że ja uważam, że ty nie jesteś uzależniona ode mnie, że ty podejmujesz decyzje samodzielnie, indywidualnie.
No tak, ale no to już...
Bo córeczka tatusia jakby na przykład kupowała samochód pierwszy, to by dzwoniła do tatusia, bo by chciała, żeby tatuś był. A ty to zrobiłaś sama, tak?
Ale, ale dzwoniłam i oczywiście, żeby...
Bo ja po prostu wiedziałam, że zhejtuje się samochód i nie chciała tego słyszeć.
Że... To prawda, pojechałam sama, bo tata by ze mną nie kupił tego Fiata pięćset.
Ale wysłuchaj, nie. Ale ja bym kupił, bo to, bo ty chciałaś i to jest twój samochód. Ja mam prawo mieć swoje zdanie i mam swoje zdanie i go będę miał i dzisiaj, i jutro, i za miesiąc, i za dwa miesiące, tak?
<laughs> Miałam to wczoraj dziś.
Ty masz inne zdanie i uważam, że ty byś była córeczką tatusia wtedy, kiedy tatuś mówi tak: Julcia, Fiat pięćset jest B, to nie jest fajne auto. I Julcia nagle, która była fanem tego auta, mówi: Fiat pięćset jest B, to się zapyta na przykład twój kumpel. Julcia, a czemu Fiat pięćset jest B, kiedy ty mówiłaś, że jest super? Bo mój tata tak mówi. Wiesz, co chodzi?
Rozum, ja, ja rozumiem.
Chodzi mi o to, że jesteś uzależniona od mojego zdania, decyzji, mojego stylu myślenia.
Takie cechy, które chciałeś yy, nabyć w nas. Żeby mieć swoje zdanie, żeby być niezależnym.
Ja właśnie, ja nawet ostatnio, ostatnio nawet właśnie chwaliłem, znaczy nie, że chwaliłem, ale właśnie mówiłem, już nieważne komu, ale mówiłem, że jestem właśnie bardzo dumny z was, z ciebie i z Oli też, że Mieszkacie w większym mieście, innym mieście i radzicie sobie i nie, i nawet się czujecie fajnie i nawet, jak to mówią, ktoś by po, po powiedział, że e, nie wiem, nie tęsknicie. Ja się z tego cieszę, ale rozumiem, ale, ale to jest właśnie to, że wy po prostu, jak to mówią, odnajdujecie się sami i dajecie sobie radę i to jest, samodzielność jest zajebistą rzeczą, tak?
Czy okres i T P to były tematy tabu?
Nie wiem, to u nas tego nie było, co nie?
No nie było. Macie lepszą relację teraz czy kiedyś?
Znaczy ja myślę, że na pewno te relacje teraz są inne i one się umacniają.
Są inne. No. Jakie twój tata miał relacje z twoimi byłymi chłopakami?
Dobra.
To prawda. Dobre, bardzo dobre, szczere.
Szczere.
Się chodziło razem zawsze na jakieś pierdoły, pierdoły. U, u mnie to naprawdę było bardzo luźno zawsze, bardzo luźno. No. A jakie jest twoje ulubione nasze wspólne wspomnienie? Albo takie pierwsze, które ci przychodzi do głowy, no bo pewnie jest ich więcej. <laughs> Mam nadzieję. A to ci miał problem z wymyśleniem jednego.
Słyszę.
Znaczy ja, ja mam dużo akurat innych jeszcze, ale tak, Seszele też bym tutaj uznała.
A, i wspólna praca tutaj, żeśmy...
W mieszkanku?
Tak.
No, bardzo dużo czasu spędziliśmy właśnie.
Pamiętam, jak chciałaś bardzo pomóc.
No bo ogólnie to wyglądało tak, że chodziłam na studia, wracałam ze studiów, chciałam tutaj bardzo pomagać.
No.
Ja lubię takie rzeczy, więc tarłam papierem ściernym.
Ale chodziło o twój...
Później ogarniałam się szybko i wychodziłam na imprezę. Ale to prawda, przez to, że lubiłam spędzać czas z tatą, to dużo robiłam takich rzeczy i lubiłam się uczyć takich rzeczy w stylu robienie na mieszkaniu i tak dalej. Dzięki temu teraz jestem tą osobą, że wymienię sobie sama żarówkę, te odetkam, rury zrobię.
A to... A to... A to byłem w szoku, że ty dałeś radę tyle rzeczy.
A, człowiek hydraulik, milion talentów.
No.
To lepiej składa meble. Trzy, cztery. To prawda, lepiej składam meble, bo lepiej czytam instrukcję.
Tak, bo ja w ogóle nie czytam.
Jak tata zareagował na twoją wyprowadzkę?
Pozytywnie.
No to tata raczej był tym supporterem, żebym ja się przeprowadziła.
Tak, dokładnie.
Jak twój tata zareagował na działalność w internecie?
Pozytywnie, bo to jest to, co ty lubisz, kochasz.
Kto jako pierwszy po kłótni podaje dłoń? Uznajmy, że oboje jesteście winni. No nikt z nas.
Nikt.
<laughs> Dlatego nie jest najłatwiej. Roku.
Myśmy nigdy nie mieli kłótni, myśmy mieli tylko wymianę zdań.
Dobra, nie mieliśmy mocniejszej wymiany zdań, znaczy mocniejszej, u nas i tak jest kulturka, my nie przeklinamy i tak dalej, ale w tym roku nie mieliśmy i w tamtym roku też nie mieliśmy.
Tak.
Dwa lata temu mieliśmy, ale nie, nie pamiętam, kto wyciągnął pierwszy, bo teraz nie mieliśmy takiej, bo nie wiem, czy, nie, no nawet nie mieliśmy takiej teraz w tym roku, żadnej takiej wymiany zdań.
Ale... Ale, ale ja...
Jeżeli chodzi też o na przykład moje relacje, jak z kimś jestem i tak dalej, to rodzice oboje nie wpieprzają się w moje życie, że ja pytam się, jakie ty masz zdanie, żeby mi w czymś pomóc, ale ono i tak jest bardzo, bardzo obiektywne i tata często zaznacza, że nie zna drugiej strony i po prostu nawet nic mi nie sugerujecie, tylko chcecie, żebym sama nauczyła się i sama y, doszła do jakichś wniosków.
Tak. No tak, bo to jest najbardziej właśnie cenne, nie?
No tak.
Bo to nie, nie jest fair play, jeśli ja na przykład będę pod wpływem twojego impulsu nagadywał na kogoś, kiedy ja tej osoby Nie znam. Ale też nigdy nie będę wychodzić przed orkiestrę i mówił, wiesz co, ja ci dam złote rady na życie takie, takie. Nie. Ty musisz sama z tym przyjść do mnie i zapytać się, jakie jest twoje zdanie, to, to, to. I ja nigdy ci nie powiem, żeby tobie się przypodobać, bo już wiem, że na przykład ty jesteś huzia na Juzia na Zenka i wtedy ja będę ciebie utwierdzał, że Zenek jest B i cokolwiek mi opowiesz, to ja ci przytaknę i faktycznie on źle postępuje, on jest zły.
A, no to tak.
Nie.
To prawda, tata nie jest chorągiewą bestii.
Sorry. Możesz, Zenek jest taki i taki, ale ty też nie byłaś albo się zachowałaś niewłaściwie dla Zenka wtedy, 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 tak?
To prawda. Czy chciałabyś, żeby twój partner miał takie same cechy jak twój tata? To nie do mnie. Ja, ja sobie z Olą bardzo często na ten temat po prostu żartuję, ale mimo że kocham tatę najbardziej na świecie, jest to najważniejszy mężczyzna w moim życiu. Dał mi bardzo dużo wzorców. Dzięki tacie mam yy, wysokie standardy. Tata jest dżentelmenem, oddałby dla nas życie, zrobiłby dla nas wszystko, rozłożyłby czerwony dywan. Czekaj, jakie to było pytanie? Miał takie same. No to nie, absolutnie nie. No absolutnie nie. W sensie ja bym nie chciała nawet mieć osoby, która ma takie same cechy jak ja, bo no nie, nie, w ogóle nie, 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 nie tędy droga.
No i się z tego cieszę. Dokładnie.
Także totalnie nie mam takiego myślenia. Ale chciałam Cię, wiesz, tak bardzo ładnie przedstawić. Dla nas bardzo dużo zachowań jest po prostu taką podstawą, a dla innych to jest jakieś takie niesamowite osiągnięcie, że chłopak to robi, wiesz, w stylu, nie wiem, otwieranie drzwi chociażby, takie naprawdę najprostsze rzeczy. Tata był zawsze tą osobą, gdzie na walentynki, Dzień Kobiet, bla, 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 on nas pamiętał, dawał nam kwiaty, czy nawet byłeś ostatnio, wiesz, w sklepie, zobaczyłeś jakiegoś misia, kotka i kupiłeś go Oli, bo Ola chciała, wiesz, kotka. Jakby to jest takie mega słodkie, że myślisz o takich rzeczach i nas tak uszczęśliwiasz na co dzień. Jak twój tata czuje się z tym, że cały czas podróżujesz?
Bardzo dobrze, ja się z tego cieszę.
Nie boisz się mnie?
Zawsze jest jakiś tam strach, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, dlatego jest dla mnie właśnie cenne, żebyś ty nie była sama i żeby tam był jakiś facet, który będzie jakoś tam bardziej dbał o bezpieczeństwo, co nie?
Okej, czyli dla ciebie to jest właśnie takie ważne.
Dla mnie, mi, mi tylko chodzi o, be, o bezpieczeństwo, o wszystko inne po prostu mam zaufanie, że nie będziesz, nie wiem, po prostu nadużywała alkoholu.
Uważam, że ja i Ola jesteśmy e, naprawdę, tak wam się poszczęściło, uważam skromnie, że jesteśmy tak grzeczne, powiedzmy, życiowo, że nie ma się w ogóle o co martwić, że wiesz, my jesteśmy tak odpowiedzialne, o, jesteśmy tak odpowiedzialne i tak mimo wszystko mądre życiowo, mam wrażenie, że wiesz, nie macie się o co martwić tak z Olą, że zrobimy jakieś niesamowite głupoty. Uważasz, że jestem ogarnięta życiowo na mój wiek? Że jestem, jesteś o mnie spokojny?
Znaczy ja uważam, że na, na swój wiek ty jesteś bardzo ogarnięta i właśnie to ta ogarniętość mnie uspokaja.
Okej.
Bo jakbyś była na, naiwną osobą albo taką, powiedzmy w cudzysłowie, głupkowatą, no to bym się bał po prostu, że będziesz popełniać błędy, za które później będziesz mocno płacić.
W którym momencie poczuł Pan, że naprawdę Julia odnosi sukces w internecie i da radę się z tego utrzymać?
To też właśnie mówię na przykład ludziom, jak rozpoczęła studia, to może tam pierwsze, Dwa, trzy miesiące opłacaliśmy czy coś w tym stylu, ale później ty podjęłaś decyzję, że będziesz wszystko sama, czyli sama sobie opłacała się to też tanie studia plus utrzymanie w Warszawie, czyli czynsz i życie, więc to jest według mnie mega pozytywna rzecz, ale to, co jest esencją w tym wszystkim, ładna dziewczyna może sobie poszukać bogatego chłopaka i tak dalej, i tak dalej i nadużywać to i ciągnąć.
Mhm. Mhm.
A co jest właśnie fajne, że ty nie poszłaś ani w jedno, ani w drugie, doszłaś do mocnego statusu finansowego poprzez swoją pracę, tak?
Mhm.
Pracę, zaangażowanie, to jest fajne. A też, co jest bardzo, bardzo pozytywne, ty zaczęłaś zarabiać mocną kasę, że nie przewraca ci się w główce, tylko po prostu żyjesz stabilnie. Nie odnosi się tym skromność, a może to nie skromność, tylko takie stabilne myślenie.
Byłyśmy, wiecie, my w oczach rodziców i nam to często rodzice powtarzali, że jesteśmy cudowne, najcudowniejsze, piękne, ładne, fajne, zabawne, mądre i po prostu my byłyśmy wychowywane w tej otoczce i to ma bardzo duże teraz skutki pozytywne. Ja właśnie mam takie podejście, że nie lubię pokazywać czegoś aż za bardzo. Ja miałam właśnie bardziej problem z tymi pieniędzmi, to w ogóle opowiadałam w, w, w jakimś tam vlogmasie ostatnio, że ja bardzo nie lubię się nimi afiszować i w ogóle nie mam potrzeby, żeby się ubierać w jakieś niesamowite marki i tak dalej, bo uważam, że to jest po prostu absolutnie zbędne. Że dla mnie po prostu metka czegoś to często nie jest w ogóle tego warta. Uważam, że na tyle jestem super fajną osobą, że nie potrzebuję nic więcej. Yo, yo, widzowie, całkiem spontanicznie teleportowałam się jak zawsze moim teleporterem z Warszawy do Lublina. Także właśnie sobie spacerujemy w Lublinie i tata chce mi pokazać jakieś okno wirtualne na Łotwę. A później zobaczymy, jak tutaj wygląda jarmark w Lublinie. Jest coś takiego? Pozdrawiam wszystkich z Lublina.
What fun it is to ride in a one-horse open sleigh, dashing through the snow in a one-horse open
Tam jest Łotwa, tak?
Ja wiesz co, można będzie pisać, ale mi się wydaje, że to była Łotwa, ale czy Litwa, coś takiego.
Ja tu prześwietlę jeszcze. Patrzcie, kochani, nikt nam tu prawda nie macha, ale my tam machamy, jak coś to w ogóle nagrywam. Halo, pomachacie mi? O, machają! <laughs> Mega słodko i to jest właśnie, są ludzie teraz w tym samym czasie na Litwie, także dzięki za wzięcie udziału we vlogmasie. Dzień dobry, proszę pani, pięknie pani idzie. Halo, może pani pomachać?
To nie zimno.
Proszę pani, niech pani pomacha. Dzień dobry, robię zdjęcie. Nie. O, dzień dobry. O, i teraz, o patrz! Teraz mamy e, Stany. Hej, dzień dobry! <laughs> Wow, ale super! Fajna aura. W ogóle co my robimy w Lublinie? <laughs> Ale pójdziemy sobie coś zjeść, bo właśnie zaraz będzie mój vlogmas do akceptu, także idziemy sobie coś zjeść, żeby go ładnie obejrzeć, zrobić miniaturkę. No i sobie wrócimy do Olci. <laughs> Choinko ma, choinko ma. Idziemy, zobaczmy, czy będzie tu ładny klimat świąteczny. O! O, zaczyna się ładnie.
Brakowało mi muzyczki świątecznej. Fajnie, plus dziesięć do klimatu. Patrzcie widzowie, moja playlista vlogmasowa. Jezus, lecę na tych samych piosenkach, jak super, od razu lepszy klimacik. Idziemy na jakieś jedzonko, tata nas zaprowadził tam, gdzie był, mówił, że dobre jedzonko, ale to była taka mega dla dorosłych <laughs> restauracja. Nie było mięsa z kurczaka, jakieś same wydziwiane, także prowadzę nas do jakiejś restauracji Queen Mama, bo wygląda fajnie, nowocześnie, także Queen Mama, przy... a tutaj fajny klimat świąteczny, muzyczka. Ale też myślę, że tutaj będzie takie jedzenie, wiesz, takie...
Tu masz listę.
Chociaż są burgery. Nie wygląda to głupio, ale ja bym zobaczyła to Queen Mama, bo to wygląda tak ciekawie. No, wygląda zachęcająco. Różowe światło urzekły mnie. Wchodzimy. O, ładnie! Ej, bardzo fajnie, lubię takie miejsca. Dobra, tutaj lecę z vlogmasem. Tutaj bardzo dobra muzyczka. Ej, jednak to jest totalnie coś jak Madonna. Dosłownie jest identyczne menu właśnie elektroniczne i te same pozycje mam nawet wrażenie. Także wzięłam sobie makaron, który w ogóle byłam w Madonnie w Warszawie na pierwszym vlogmasie rok temu i właśnie wtedy Czaro brał ten makaron, który teraz sobie zamówiłam. Tata sobie coś tam wziął z krewetkami, a teraz dostaliśmy przystaweczkę. Jej! Cheers! Dzień dobry, w końcu wiem, że ta łazienka należy do mnie. O tak, witam w moim świecie. A mam smacznego. Uwaga widzowie, update, jestem w Warszawie, aczkolwiek bardzo mnie boli ząb, więc ja już nawet nic nie mówię.
Serio?
Jutro idziemy, kochani, do dentysty, ale teraz jesteśmy w Max Burgers.
Tutaj mówisz?
Tak. Kocham to miejsce, że jest otwarte do pierwszej i mnie ratuje. Dajcie mi frytki z batata. Będę jadła drugą stroną, ale warto. Okej, widzowie, ja właśnie sobie przypomniałam, że jeszcze nie otworzyłam kalendarza, jest bardzo późno, także otwórzmy je szybko i niezbyt głośno. Jest w ogóle dzisiaj, co za dzień, naprawdę dość spontaniczny. Kawka u Machunik z tatą nagle jakaś wyszła, w ogóle przypadkowo. Byłam w Lublinie, byłam... What the fuck, ale okej, fajnie, miło, sympatycznie, także otwórzmy kalendarze. Jezus, który to jest dzień? Poczekajcie, bo ja już zaczęłam nagrywać w sumie kolejnego vlogmasa. Dwunasty, vlogmas dwunasty, przecież połowa vlogmasa, no tak. Mamy dwunastkę, także zaczynamy od burżuazji. Eyeliner, myślałam, że to konturówka do ust, ale mamy eyeliner. dwanaście. E, uuu, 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 balsam do ciała. Mhm. Zobaczmy, jak pachnie. No w sumie średnio zobaczymy, bo jest zaklejone. Ale fajnie, że dwanaście tutaj w Lindorku jest większa, bo ja właśnie przyszłam w ogóle do kuchni po to, żeby zjeść jakieś lindorki <laughs> sobie. I tak się patrzę na kalendarze i sobie przypomniałam, że tego nie nagrałam. Ojo, jak cudownie, że mamy tutaj misia większego, o matko. Mhm. Dobra, ciul. Roz... Znowu to! Już było kilka tych sticków, kolory też wydają się być podobne. Na pewno to już leci do Was. Lego dla Ciebie, kolego. Ostatnio cały czas mieliśmy wszystko do Elzy, Kraina Lodu. Teraz będzie inna księżniczka. Żartowałam, nadal mamy Krainę Lodu i się z tego ogromnie cieszymy. Nie jest to Olaf. No jak on się nazywał? A jak się nazywał Renifer z Krainy Lodu?
Rudolf? Tak pospolicie jakby się nazywał Rudolf. Dobra, teraz przysmak dla Bibusi, zapraszam, już twoja kolej. Chodź. I już ci otwieram myszko. Proszę. O, oderwało się. Ale i tak naprawdę powiem wam, że całkiem jakościowy jest ten kalendarz. dwanaście, Boże, żeby to była po prostu kinderka. Idealnie, Boże, tak, po prostu kinder, po prostu kinderka. dwanaście. Kochani, o, tutaj mamy dwanaście. O, jest to ciężkie. Czy jest to świeczka? Nie, to chyba będzie jakiś produkt pielęgnacyjny, obstawiam. Dobrze obstawiam. Shower gel. O, bardzo fajnie. Uuu, przyjemny. Lubię taki męski zapach. Dziękuję za oglądanie tego vlogmasa. Dziękuję, że cały czas jesteście ze mną. Nie kupię choinki. Mam nadzieję, że już w sekcji komentarzy, zanim dotrwaliście do tego y, momentu. Także buziaczki do jutra i bądźcie czujni. Oglądajcie dokładnie. Kto wie, czy jakiś quiz na Instagramie, zapraszam na Instagrama, nie wleci z jakimś konkursem mikołajkowym. Także pa! Nic nie mówiłam!